Tegoroczna zima cały czas była dużo cieplejsza i dużo mniej śnieżna niż to było jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Fakt, że w ubiegłym roku nie spadł śnieg praktycznie ani razu w Warszawie, to było już dramatyczne odstępstwo od normy, a fakt, że mieliśmy trochę zimy w lutym w tym roku, świadczy o tym, że jeszcze klimat nie jest zdestabilizowany do końca. Natomiast nie ma się co dziwić, że w okresie zimowym, szczególnie w drugiej połowie zimy, kiedy Arktyka się wychłodziła i duża część Oceanu Arktycznego zamarzła, może spłynąć do nas chłodne powietrze. Już obserwujemy, że zjawiska pogodowe zmieniają się i, i w ogóle zmieniają się pory roku, tylko jakoś tego nie kojarzymy z globalnym ociepleniem i z globalnymi zmianami klimatu. Ja regularnie, chodząc do szkoły, grałem zimą w hokeja na łyżwach, nie na sztucznym lodowisku, tylko na lodowisku, które było wylane na początku sezonu zimowego na, na boisku szkolnym i pomimo kilku odwilży i rozmarznięć po, po drodze trwało do końca zimy. Więc dla nas normalną rzeczą było jeżdżenie, jeżdżenie na łyżwach, sanki i różnego rodzaju sporty zimowe, które w tej chwili w zasadzie w dużej części kraju już odchodzą do lamusa. Musimy specjalnie jechać wysoko w góry, w odległe miejsca, żeby móc na biegówkach pójść przez las. Nie wiemy, czy ten rok będzie kolejnym rekordowym rokiem, natomiast jest minimalna szansa, żeby był rokiem chłodnym. Może być ciepły, bardzo ciepły, może być rzeczywiście gorący. Takim scenariuszem, który jest najbardziej prawdopodobny, to jest postępujący deficyt wody z kolejnymi latami, w których ta sytuacja może być ekstremalna, to znaczy może jej zabraknąć w niektórych miejscach nawet do celów komunalnych. Brak wody to także niższe plony, droższe ceny żywności i kłopoty z chłodzeniem naszych starych elektrowni węglowych, przynajmniej niektórych. Upały to kłopot dla nas wszystkich, szczególnie żyjących w mieście, bo w mieście dodatkowo dochodzi jeszcze tak zwana miejska wyspa ciepła i coraz trudniej schować się w cieniu, bo wycinamy drzewa, bojąc się, że może się kiedyś przewrócą albo jakaś gałąź się obłamie. Natomiast kompletnie nie boimy się tego, że wycięcie kolejnych drzew powoduje, że przetrwanie każdego kolejnego lata w środku miasta będzie trudniejsze.